Cześć kochani, witajcie na kanale Brodate L C. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się temperaturami na tym oto monstrum moim. Jesteście ciekawi, jak to wyjdzie temperaturowo, jak sobie y, radzi obudowa Shadow Base osiemset y, z dwiema chłodnicami czterysta dwadzieścia milimetrów. Porównamy sobie także y, wpływ przepływu przez układ, jaki ma to wpływ na, na temperatury i wydajność tego chłodzenia. To zapraszam. A więc dobrze, jesteśmy w centrum dowodzenia dzisiaj. Yy, przywiozłem dziada z domu. Pimpuś pilnuje tutaj. Yy, troszkę pograłem w Cyberpunka, yy, te wyniki tam sobie zapisałem dla Was. Yy, I na koniec, myślę, zrobimy to odłączanie pompy. A więc dobrze, zacznijmy test. AIDA sześćdziesiąt cztery, test stabilności. Test leci sobie już od tutaj jedenastu minut. No i temperatury, tak jak widać, czyli całkiem znośnie. Poczekamy sobie tak z godzinkę, damy mu się rozgrzać i, i, i zobaczymy, co się stanie po tej godzince, jak, jak te temperatury będą wyglądały. Mamy dwadzieścia stopni w pomieszczeniu. Temperatura cieczy w dalszym ciągu utrzymuje się na poziomie dwudziestu siedmiu stopni z groszem. No i tu przepływ cztery litry około na minutę. I po godzince odłączymy sobie jedną z pomp. No, a więc tak, no kawę wypiłem, już tradycyjnie kawa wypita. A testy trzydzieści osiem minut, słuchajcie. I co my mamy? Nadal mamy równo tutaj około siedemdziesięciu stopni. Tak jak widzicie, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt parę na C P U, na rdzeniach poszczególnych sześćdziesiąt. Różnie, bo to podbija i spada. Także no, tak to się trzyma od Od tych trzydziestu minut, czterdziestu minut w sumie. I myślę, że nic się tu nie zmieni. Nadal mamy tutaj dwadzieścia siedem i cztery dziesiąte stopnia, przepływ trzy osiemdziesiąt trzy, tam do tych czterech litrów na minutę. Myślę, że tu dużych zmian już nie będzie. Dobra, słuchajcie, nadal tak to wygląda, jak wygląda. Tak jak wyglądało, tak, tak jest. Już widzicie, pięćdziesiąt dwie minuty z groszem. Temperatura cieczy dwadzieścia siedem i pół stopnia prawie. Tu mamy trzy osiemdziesiąt trzy litra na minutę. Temperatura dwadzieścia jeden stopni. Kawa wypita. Odłączymy mu pompę. No jak widzicie, temperatura cieczy przy takim przepływie o połowę mniejszym, przy jednej pompie nadal no, utrzymuje się na podobnym poziomie. Już jest loop dobrze rozgrzany po tej godzinie, więc no, no jest jak jest. Było podobnie na początku, no, no ale widzicie, jakoś nie chce ta temperatura mocno skoczyć w górę. Nic się takiego nie dzieje. Pompa sobie tutaj jedna, nasz Thermaltake sobie leci na poziomie tych dwóch litrów, czyli połowę mniej niż na dwóch D pięć. No a temperatura dalej taka sama jest. No i od godzinki mordujemy ksenomorfa. No to co? Jak widzicie, nie ma co szaleć z ilością pomp. Spokojnie taki układ z distrem, dwiema chłodnicami czterysta dwadzieścia milimetrów, blok wodny na C P U, na G P U. No i taka jedna D pięć, widzicie, no dała radę. Przepływ dwa litry i te temperatury w porównaniu do tego, co było przy dwóch takich D pięć, temperatury bez zmian. W ogóle nie, nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia. Mimo tego, że loop był rozgrzany, odłączyliśmy tą pompę i, i co? Ciecz nagle nie skoczyła w górę z temperaturą. Utrzymywał się ten poziom ten sam. Na teście też w ogóle się nic nie zmieniło. No więc co? No chyba nie ma co przepłacać, nie? I pakować się w dwie pompy. Tylko po to, żeby tam pokazać kolegom, że ma się przepływ na poziomie pięciu litrów. No bo co to da? Tak naprawdę nic to nie da. Wydacie więcej pieniędzy, tylko będziecie mieli głośniejszy komputer. A teraz jest tak znośnie. Dwa litry i spokojnie to wystarcza, słuchajcie. To tak, żeby nie było, że nie czytam komentarzy waszych, to serio, czytam i traktuję je bardzo poważnie. Padło pytanko, Jak w porównaniu z takim L C sprawuje się jakieś A I O? Ja mam dupne A I O, słuchajcie, i specjalnie przełożyłem to A I O do kompa. Jest to Alphacool Eisbaer czterysta dwadzieścia milimetrów. Umieszczona w tej chwili na topie chłodnica, żeby nie było, słuchajcie. Chodźcie. Widzicie, siedzi tu Alphacool Eisbaer. To co? Puszczę mu teraz taki sam test jak na, jak na lupie i porównamy sobie też temperaturę, jaka będzie ta maksymalna temperatura na nim. Także zobaczcie, po piętnastu minutach te temperatury dochodzą już do momentami ponad osiemdziesiąt stopni. Czyli mieliśmy około dziesięć stopni różnicy w temperaturach. Na koniec przygotowałem dla Was jeszcze takie krótkie zestawienie z tymi temperaturami, jak to wyglądało w poszczególnych etapach. Początku tego testu, po pół godzinie, po godzinie, no i po odłączeniu tej dodatkowej pompy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Może następny test to z minimalnymi obrotami na pompie. Jakoś może by to się udało kiedyś może wymyśleć. <laughs> No sprawdzimy. Muszę sobie kiedyś zainwestować i postawić tutaj jakiś test bench i, i wtedy łatwiej by było takie, takie testy robić, więc na razie spokojnie, na razie rozwijamy ten kanał. Mam nadzieję, że idziemy w dobrą stronę. Dziękuję Wam za lajki, dziękuję za suby, dziękuję za komentarze pod ostatnim filmem z budowy peceta dla chłopaków. Bardzo fajnie, że, że tak ciepło przyjęliście ten film. I, i dzięki, dzięki za to, że no bo im też jest miło, że ich komp i, i, i jest tak ciepło przyjęty no, przez naszą tutaj społeczność, za co Wam dziękuję bardzo. A więc dobra, to co, do następnego zobaczyska. Trzymajcie się, ludziska.